Bum tarararara, euro nadal trwa. Kogo chcesz, dziewczyno, ja wiem. Pazdana, Niemcy, Ukraina, nikt nas nie zatrzyma. Bójcie, bójcie się, Pazdana, o.
Odcinek piąty na okrągło. Chłopaki, mogłoby się powiedzieć bum tarararara, euro nadal trwa.
Bum tarararara, euro nadal trwa.
Czego chcesz, dziewczyno, ja wiem. Pazdana, ty, ty.
Pazdana, Niemcy, Ukraina.
Panowie, mówiliśmy o tym w niektórych pierwszych odcinkach, że spotkamy się po tym meczu ze Szwajcarią prawdopodobnie i prawdopodobnie będziemy dalej mówić o Polsce.
Tak. Trafiliśmy.
No i tak się stało. Euro nadal trwa dla nas, ale my jednak cofniemy się troszeczkę w czasie, zaczniemy o tym, bo nie mówiliśmy o meczu Niemcy-Polska, o meczu Polska-Ukraina, żeby chociaż dwa słowa o tych meczach powiedzieć. Polska-Niemcy.
Myślę, że warto.
Remis 0-0. Jaki to był mecz?
No myślę, że o tym meczu nie możemy się w żaden sposób negatywnie wypowiedzieć. W końcu to jest jak na razie jedyne spotkanie, gdzie Niemcy nie strzelili bramki. Także dla nas naprawdę
Dlaczego? Ja uważam, że to był najlepszy, a jeżeli nie najlepszy, to jeden z lepszych meczów reprezentacji polskich za czasów, kiedy jestem na tym świecie, bo miał pierwiastek perfekcji w obronie. Uważam, że byliśmy perfekcyjni, jeśli chodzi o defensywę.
Pięknie.
Tak praktycznie Niemcy nie mieli żadnej sytuacji bramkowej, co się skumulowało do tego, że Polacy nie musieli się bronić w takich sytuacjach przez dwa mecze z rzędu, no bo tam już z Ukrainą <laughs> już było gorzej.
I bardzo dobrze atakowali.
Szkoda tylko, że nie byliśmy skuteczniejsi, nie?
I dobrze atakowali. No tak, to jest jedyne.
No.
Ale szkoda, nie szkoda. No trafilibyśmy na Słowaków, Szwajcarów. Tak naprawdę jesteśmy w tej lepszej części drabinki, więc to też
Też prawda.
Ale uważacie, że byliśmy gorsi od Niemców?
nie...
W tym meczu?
No nie do końca właśnie, bo no fajny był ten mecz.
No chyba takiego meczu się spodziewaliśmy i na coś takiego wszyscy byli
No.
Ale
przygotowani. Dobrze się wywiązaliśmy ze wszystkich zadań.
sytuacji klarownych mimo wszystko chyba mieliśmy więcej.
Mieliśmy więcej.
Zdecydowanie.
Tak jest.
Więc to był mecz na pewno na plus. No i spodziewaliśmy się czegoś innego na pewno po grze Polski, kiedy grała z Ukrainą. Myśleliśmy, że jednak pokażą dalej, że będą chcieli wygrać. Było tam kilka zmian w pierwszym składzie.
No właśnie, właśnie. Ja myślałem, że te zmiany aż tak nie wpłyną na tą grę. A myślę, że raz, że zmiany, a dwa, że jakaś taka mentalność była, że a już ten awans mamy, nie?
Chyba tak. Chyba coś takiego wyszło, że jednak mimo to, że oni mówią zawsze, że oni żyją tym następnym meczem tylko i tylko na tym się skupiają, to na w głowie mieli to, że był awans.
I że jest to w głowie. Tak.
Ale też musimy docenić to, że zagraliśmy jak na razie najsłabsze spotkanie na tym Euro z Ukrainą, a i tak wywieźliśmy 3 punkty z niej, no nie?
A i tak wygraliśmy. Dobra drużyna nawet jak słabo gra, to wygrywa,
To się ceni.
I wtedy pojawił się ten kunszt Błaszczykowskiego, który zagrał tak jak powinien, który wziął to na swoje barki, to doświadczenie, które pokazywał już kilka razy na Euro, już przecież 4 lata temu w meczu z Rosją
więc... No super.
Tak, no
Oczywiste.
zrobił dokładnie to samo.
niezastąpiony jest Kuba dla nas na takich turniejach.
Okazuje się, że takim liderem na boisku wcale nie jest Lewandowski, a bardziej właśnie Błaszczykowski.
I u nas ten środek, tak, no nawet ten Krychowiak przecież, to moim zdaniem to oni kreują grę.
No. No.
I co trzeba powiedzieć, że Błaszczykowski zastąpił właśnie w drugiej połowie Zielińskiego.
Który niestety po jego występie spodziewaliśmy się o wiele więcej.
No, miałem duże nadzieję co do tego chłopaka, no świetny sezon zagrał w Empoli, a niestety w reprezentacji nadal nie może się odnaleźć i nie wiem, czy to na niego za wysokie progi jeszcze.
No, no.
No nie, no nie wierzę w to, moim zdaniem i tak on zrobi karierę w tej reprezentacji i to jest kwestia czasu.
I w Liverpoolu.
Coś psychicznie widocznie
Jeśli grał w tamtym meczu, a Milik na środku. Milik na środku gra naprawdę dużo robi. Można dużo na niego mówić, że on nie strzela bramek, że niby jest napastnikiem, powinien to robić. I tak jedną bramkę strzelił, która dała nam te 3 punkty. Ale moim zdaniem on bardzo dużo robi na tym przedpolu, na tej jako dziesiątce. On przyjmuje piłę, utrzymuje. Czasami mam wrażenie, że on robi więcej niż Lewandowski.
Niż Lewandowski.
Zgadzam się, no strzelił bramkę w meczu z Irlandią, z Ukrainą miał asystę. Tak naprawdę cała nasza gra ofensywna się na nim opiera.
Tak.
No cały czas się cofa po piłkę, wszystko kreuje, piłka do Lewandowskiego, wtedy ta za linię obrońców też od Milika.
Trochę tak. Super było. Milik, można na niego narzekać, ale statystyki go bronią, prawda?
Dokładnie.
I nie marnuje tych piłek. To jest naprawdę...
No i to jest młody piłkarz i tak gra, no naprawdę, no, trzeba dać mu trochę więcej zaufania, może... Ja się bardzo cieszę, że on jest, gra w pierwszym składzie, jest moim zdaniem bardzo wartościowym zawodnikiem i może nie wszystko mu teraz wychodzi, ale to jest na pewno zawodnik przyszłościowy.
To jest bardzo młody chłopak, no nie ma prawa mu wszystko wychodzić.
To jest bardzo młody chłopak, dokładnie.
I tak jak po tym meczu Polska-Ukrainy trochę nam się zastanawialiśmy, co będzie z tym, jeśli wyjdziemy z tego drugiego miejsca. No i trafiliśmy tak, jak wszyscy spodziewali się, na Szwajcarię od początku.
Tak. A pamiętacie, jak mówiliśmy, jak może wyglądać mecz ze Szwajcarią?
Nie.
Ja kojarzę, że mówiliśmy, że mamy szansę, tak? Że to będzie wyrównany mecz, ale mamy szansę. I dokładnie...
Ja pamiętam, że mówiłem, że do domu po tym meczu.
4 mecze i do domu, to pamiętam, co mówiłem.
Dobrze, że się pomyliłem.
Dobrze się pomylić, to fakt. Ale tak trochę było, że ten mecz był bardzo wyrównany, bo pierwsza połowa bardziej nasza, druga Szwajcarów.
Perfekcyjna w naszym wykonaniu.
Ale właśnie to, czego nie lubię w grze Polaków. Oni nie grają dalej drugiej połowy tak, jakby zagrali pierwszą. Oni w momencie zdobycia bramki cofają się momentalnie.
Oj, ale to jak 15 ostatnich minut meczu to bardzo się cofnęli, za bardzo i dlatego straciliśmy bramkę.
Tak, no dokładnie. I to trzymaliśmy do końca.
Będzie wytrzymał.
No i tak jak ta druga była jednak pod dyktando Szwajcarów, pierwsza była pod nasze. Dogrywka nie wiadomo.
Grywka była, widać, chyba obydwie drużyny były
Bo widać, że były mega
Widać było
zmęczone, no.
zmęczone. Ale właśnie zagraniczne media mówiły, że jednak Szwajcaria była stroną dominującą w tym spotkaniu.
zmęczenie, tak. No też mi się tak wydaje, bo po nich widać jednak, że mieli te 2 dni więcej odpoczynku.
Tak, przede wszystkim to.
Byli świeżsi i więcej biegali, zwłaszcza w dogrywce to było widać. Ale co mówicie o tym, że tak się cofnęliśmy? No zgadzam się, ale z drugiej strony no straciliśmy bramkę po strzale życia Shaqiriego.
Tak, no to było prawda, że to był fuks.
Szwajcaria...
Moim zdaniem...
No wyjdzie mu jeden strzał na 15 takich, czy na 30 nawet, no to nie oszukujmy się, ale...
Tak.
Któryś z zawodników naszej reprezentacji fajnie powiedział, że jak tracić bramki, to tylko takie.
Tylko takie, no dokładnie. A tak naprawdę oprócz tego to i ten rzut wolny, który Fabiański świetnie wyjął, to tam była jedna jeszcze sytuacja po tym prostopadłym podaniu, gdzie po główce też Fabiański obronił, ale to było już w dogrywce.
Tak, po główce, że obronił. I jeszcze taka akcja, gdzie obrońca się Glik chyba zapierdzielił i tak jeśli obrońca by, znaczy napastnik by się nie potknął, pamiętacie, że on tak leciał, tak, że tylko dlatego, że to już nie doszedł do tej piłki, to obronił.
A, tak.
Faktycznie, no coś było.
Więc faktycznie to mogło być tak, że mogliśmy to przegrać, ale mimo wszystko w tych 90 minutach powinno to być na rozstrzygnięcie na korzyść naszą.
Mieliśmy szczęście.
Takie miałem wrażenie. Kogo należy wyróżnić w tym meczu Szwajcaria-Polska?
Shaqiriego zastrzał życia.
<laughs> No to na pewno. Niestety.
O Szwajcarach już więcej nie będziemy mówić w tym programie. <laughs> A w polskiej drużynie?
No, moim zdaniem całą naszą defensywę, ale z Piszczkiem na czele, bo Piszczek zagrał naprawdę świetne spotkanie. Mnóstwo wygranych pojedynków, tak?
Zagrał najlepsze spotkanie na tych mistrzostwach.
Zdecydowanie też tak uważam.
Mhm, tak. To był...
Wytrzymał kondycyjnie, dużo wygranych pojedynków 1 na 1, na wyprzedzenie grał dobrze, dobrze się podłączał do ofensywy, wiedział kiedy, naprawdę świetny mecz w jego wykonaniu.
Ja w zasadzie to samo chciałem powiedzieć o Jędrzejczyku.
Więc zgadzam się.
Jędrzejczyk zagrał super i to, co właśnie zwróciłem uwagę na sytuacjach takich kryzysowych, kiedy niekiedy wybija się te piłki na out, jak to obrońca ma zadanie zrobić, żeby po prostu oddalić tą grę, to on zawsze zagrywał dokładne podanie.
Mhm.
Tak na początku meczu chociażby to było widać, że nie było zmarnowanych piłek przez niego. On mimo to, że wygrywał, to oddawał tę piłkę dokładnie do zawodnika. No i tam na środku był Mączyński i Krychowiak, który zagrali super spotkanie. Widać było zmęczenie na końcu, prawda? W dogrywce już u Krychowiaka chociażby.
Było widać, ale moim zdaniem Krychowiak nie zagrał tak świetnego spotkania jak poprzednio.
Było, to prawda.
Miał dwa poważne błędy przy stałych fragmentach gry Szwajcarów.
Gubił
Jak zgubił krycie, to
Gubił
krycie, tak.
tak.
krycie, nie? To są takie no, duże błędy.
I w zasadzie bramka, chyba on powinien być przy Shaqirim bliżej.
No to jest to, czy to był błąd defensywy, czy to był geniusz
No nie, no wiadomo, to już wiadomo, ale...
Nie, nie, nie.
Shaqiriego, nie? Wydaje mi się, że...
No tak.
No ale tutaj Krychowiak trochę mały minus, tak jak zawsze go bezkrytycznie oceniałem, tak tutaj trochę. Ale ja myślę, że takim jeszcze cichym, cały czas cichym tutaj defensorem jest Glik, który wygrywa praktycznie każdą główkę, każde gdzieś tam pojedynki. Gdzieś zresztą wiemy, że króluje pod tym względem w statystykach całych mistrzostw. Myślę, że on jest mega ważnym zawodnikiem właśnie defensywnym.
No i nie możemy zapomnieć o kogo chcesz dziewczyno, ja wiem. Pazdana! No Pazdan to... Różnie mogło się o nim mówić przed tym Euro, ale to w zasadzie z Glikiem tworzył naprawdę dobry duet. Tak jak ja jeszcze się zastanawiam, czy nie wpuścić tam lepiej Salamona.
O, to teraz absolutnie nie, bo Pazdan jest takim bardzo obrońcą, którego się nie lubi.
Wojownik, taki walczak.
Cały czas siedzi na ogonie, przeszkadza.
I jest łysy.
<laughs> Jest łysy, wszyscy się go boją. Tak.
<laughs> Dokładnie. No i to, co wyjaśniło, co rozstrzygnęło ten mecz, rzuty karne. To trzeba oddać im, że
Widać, że trenowali i to nie tylko na jednym treningu.
to były świetnie wykonane rzuty karne. Każdy rzut karny w zasadzie. Jedynie no mogliśmy zadrżeć przez chwilę przy Miliku,
Przy Miliku.
Przy Miliku, ale to też był dobry strzał, nie?
ale to był strzał mocny, więc tak powinno się też strzelać.
Tak, tak.
No i Glik, obrońca, który strzela, prawda, rzut karny.
On w Torino strzela na drugim miejscu karne, więc to...
Tutaj się trochę bałem, ale dał radę. Znaczy ogólnie bardziej spodziewałem się prędzej, że Fabiański zostanie bohaterem, niż że wykorzystamy wszystkie karne, a tutaj...
Tak, każdy karny był po prostu pewny. Lewandowski lepszy od Messiego, który karnego w Copa America nie strzelił.
No, ten pierwszy karny zawsze najważniejszy, nie?
A pierwszy karny tak.
Blokować plecy, tak.
Najważniejsze mecze właśnie to, w sensie rzuty karne, które strzelają, to jest ten pierwszy i jeśli strzela zawodnik Arsenalu, prawda? <laughs> Dobra, słuchajcie, ale tak podsumowując, czy Lewy? Bo w zasadzie no przed Euro jednak myśleliśmy, że Lewy strzeli jakąś bramkę.
No tam mówiliśmy, że król strzelców gdzieś tam po cichu nawet, nie?
Strzeli bramkę w meczu Portugalią, a może potem w półfinale?
Strzeli. Strzeli.
Strzeli?
Moim zdaniem już nie. Już go trochę przestałem w niego wierzyć, chociaż jestem z nim sercem i duchem, ale po prostu inaczej zapracuję na dobrą ocenę na koniec meczu, niekoniecznie golem.
Czy niekoniecznie golem? Ja jednak wierzę, że Robert Lewandowski strzeli tą bramkę, uda nam się. O meczu z Portugalią porozmawiamy jeszcze za chwilę, a tymczasem zakończymy ten odcinek i dziękujemy bardzo.
Bum tarararara, euro nadal trwa. Kogo chcesz, dziewczyno, ja wiem. Pazdana, Niemcy, Ukraina, nikt nas nie zatrzyma. Bójcie, bójcie się, Pazdana, o, bum tararara.